Cześć kolejorze! Witajcie na kanale Naród Kolejorz, waszym źródle wszystkich najważniejszych wiadomości o Lechu Poznań. Jeśli jesteście prawdziwymi fanami Kolejorza, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, by nie przegapić żadnych emocji i zawsze być na bieżąco z każdą nowością. Dziś mamy dla Was świetną wiadomość, która na pewno ucieszy każdego fana Lecha. Bartosz MROZEK, nasz utalentowany bramkarz, przedłużył właśnie kontrakt z Lechem Poznań aż do 30 czerwca 2028 roku. To wyjątkowe wydarzenie dla klubu i dla samego Bartka, który od lat związany jest z Kolejorzem. MROZEK przyznaje, że gra dla Lecha to dla niego ogromna duma. Atmosfera na stadionie, niesamowici kibice i wspaniały obiekt sprawiają, że chce się tutaj grać i walczyć o najwyższe cele. To kolejne potwierdzenie, że Lech to nie tylko drużyna, ale prawdziwa rodzina, z którą Bartek chce kontynuować swoją przygodę przez najbliższe lata. Dotychczasowa umowa obowiązywała do 2026 roku, ale Tomasz Rząsa, dyrektor sportowy Lecha, podkreśla, że klub myśli o przyszłości i stabilizacji składu. Bartek MROZEK to jeden z filarów drużyny, bramkarz, który od dawna zachwyca kibiców swoją formą i osiągnięciami. Nie tylko czyste konta, ale także powołania do reprezentacji Polski są dowodem na to, że MROZEK stale się rozwija i zyskuje coraz większe uznanie w świecie piłki nożnej. To fantastyczna wiadomość dla Kolejorza, że nasz wychowanek pozostanie z nami na dłużej. MROZEK, pochodzący z Górnego Śląska, dołączył do Akademii Lecha jako 15-latek i od tamtej pory jego kariera nabierała tempa. Debiutował w Ekstraklasie podczas wypożyczenia do Stali Mielec i od tamtego czasu udowodnił, że jest gotów na wielkie wyzwania. Po powrocie na Bułgarską szybko wywalczył miejsce w bramce Lecha, imponując formą i umiejętnościami, a w tym sezonie aż 8 razy zachował czyste konto po 14 kolejkach. Sam Bartosz MROZEK nie kryje radości i przyznaje, że podpisanie nowego kontraktu jest dla niego ogromnym sukcesem. Ma ambitne plany na najbliższą przyszłość, zdobycie Mistrzostwa Polski, a także walka o sukcesy w europejskich pucharach. Choć MROZEK wiąże swoją przyszłość z Lechem, nie ukrywa, że marzy również o wyjeździe zagranicznym i debiucie w reprezentacji Polski. Jego ambicje i determinacja tylko dodają mu sił do dalszej walki o kolejne czyste konta i trofea dla Lecha Poznań. Co sądzicie o tej decyzji Bartka? Czy widzicie w nim przyszłego mistrza Polski?